Cześć kochani, witam Was ponownie. Um, robimy dzisiaj króciutkie czytanko z serii wskazówki tygodniówki. Wypadły chyba dwa tygodnie, o ile się nie mylę teraz, ale tak się złożyło, że po prostu nie mogłam. Yy, ale chcę wracać, chcę wrócić do tych czytanek, bo one mogą po prostu zawierać jakieś informacje, które mogą się przydać. Tak? Kochani, w związku z tym, że mamy dzisiaj Dzień Świętego Walentego, <laughs> życzę Wam wszystkim e, miłości. Miłości przede wszystkim do samych siebie. E, Bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie e, wyrozumiali dla siebie samych, jeżeli popełniacie błędy. Każdy z nas je popełnia, więc nikt nie jest od tego wolny. E, Obdarowujcie się drobnymi prezentami sami, tak? I pamiętajcie o tym, że jesteście jedyni w swoim rodzaju, wyjątkowi i wspaniali. Wszystkiego najlepszego dla Was. Ok, patrzymy tutaj, co w miłości w przyszłym tygodniu. Na co może, co się może zadziać, albo na co można zwrócić uwagę. I kwestie zawodowe i finansowe, czyli praca i finanse. Karta rada. Koło fortuny mamy pod spodem. Coś się może znaczącego wydarzyć. Coś istotnego. Ok, to patrzymy, co się takiego może wydarzyć w uczuciach. Karta siły, karta pazia monet i Neun der Schwerter, dziewięć e, mieczy, dziewiątka mieczy. Hmm. Co się może zadziać tutaj w kwestii uczuciowej dla Was? Kochani, wygląda to troszeczkę tak, jakbyście w tym tygodniu mogli mieć delikatny mętlik w odczuciach, tak? Dlatego, że z jednej strony macie kartę siły, czyli wskazanie na to, że panujecie nad emocjami, panujecie nad sobą, panujecie nad waszym życiem uczuciowym, kontrolujecie to, co się dzieje, wiecie, na czym stoicie.
A z drugiej strony macie dziewiątkę mieczy, czyli przeciwieństwo, można powiedzieć. Chaos w myślach, tak? Chaos w myślach, skupianie się na negatywnych stronach, malowanie negatywnych scenariuszy. Może się to odnosić do sytuacji, w związku z tym, że mamy w środku pazia monet, może się to odnosić do sytuacji, kiedy jesteście powiedzmy w relacji, ale relacja jest jak gdyby w takim, na takim etapie, może być początkowym, ale niekoniecznie. Może być po prostu yy, nie za, nie, nie, niezbyt dużo takich działań, na które być może wy czekacie, tak? Bo paź monet jest tą energią jak gdyby tym zalążkiem. Zalążkiem, który mamy i z którego możemy coś y, uzyskać, który, z którego może się coś jak gdyby y, rozwinąć, na bazie którego możemy coś zbudować. Natomiast jeżeli w relacji, relacja trwa już jakiś dłuższy czas i ten stan jak gdyby jest niezmienny, no to jest to być może rzeczywiście sytuacja, kiedy można zacząć się zastanawiać, dlaczego to się nie rozwija, co się dzieje, tak? Czy y, dlaczego jest stagnacja w pewien sposób. Bo y, u Was ewidentnie pokazuje się tak jakby wpływ jakichś negatywnych myśli, tak? Na to, co się dzieje. I jeżeli mówimy tutaj o relacji jakiejkolwiek, czy o uczuciach, to mam wrażenie, zobaczcie, ta osoba tutaj trzyma tą monetę yy, i zastanawia się, co z tym, co z tym dalej zrobić, tak? Co można, jak można ewentualnie pomnożyć yy, ilość, tak, tych monet. Jest to ten yy, drobny, jak gdyby ten zalążek, który mamy w zasięgu, ale nie mamy jeszcze, yy, nie osiągnęliśmy jeszcze bogactwa w tej materii, tak? Mówimy tutaj o uczuciach, więc odnoszę to oczywiście do uczuć. I może być to moment taki przełomowy dla, dla Was, kochani, dlatego że mamy właśnie króla, yy, przepraszam, yy, Rad des Schicksals, czyli koło fortuny mamy tutaj. Yy, I może być to jak gdyby taki czas, w którym yy, zaczniecie się po prostu zastanawiać nad tym wszystkim, tak? Poważnie zastanawiać, jak to dalej ma wyglądać, jak, jak się to dalej, yy, jakie są perspektywy dla Was. Czy coś widać poza tym? Pod spodem była jeszcze dziesiątka buław, więc jest tutaj wskazanie na pewnego rodzaju obciążenie, tak jak gdyby mm, Sytuacja, która może być już od dłuższego czasu w jakiś sposób męcząca. Tak to, tak to tutaj widzę. Może być, że zaczynacie widzieć jak gdyby, czy możecie zacząć dostrzegać jak gdyby te negatywne jak gdyby strony, tak? Tak to tutaj, tak to mi się pokazuje, kochani. I dlatego mówię tutaj o pewnego rodzaju takim, taki, takim konflikcie, o pewnego rodzaju konflikcie pomiędzy utrzymaniem yy, mimo wszystko siły swoich, pomimo utrzymań, yy, pomimo utrzymania sił macie, yy, nachodzą was negatywne myśli. Tak to tutaj wygląda. W związku z tym, co się, co się może dziać. Nie wiem, może jeszcze tutaj coś mi się nasunie. Chcę zobaczyć, co jest w pracy, jak to się przedstawia. Praca i finanse. Czwórka mieczy, dwójka kielichów i dwójka buław. Tu jest kilka jak gdyby możliwości, dlatego że mamy kartę czwórki mieczy. Jest to karta regeneracji, odpoczynku, jakiegoś wycofania się, uspokojenia myśli, powiedzmy, tak? Czyli mam wrażenie, wracacie być może z jakiegoś takiego, może być nawet urlop, tak? Może wracacie z urlopu, może wracacie z, po jakiejś dłuższej przerwie do pracy, może zaczynacie pracę w momencie, kiedy tej pracy nie, nie mieliście, tak? Może musieliście odczekać, poczekać na coś, aż się, nie wiem, jakaś nadarzy sytuacja korzystna dla Was. W każdym razie z takiej energii wy, nieaktywnej, powiedziałabym, czyli z czasu, kiedy nie byliście aktywni zawodowo, wchodzicie w jakąś, w jakiś układ. Bo mamy dwójkę pucharu, więc mówimy tutaj o jak gdyby współpracy i takiej korzystnej współpracy, bo dwójka kielichów mówi o dobrym porozumieniu, o jakimś dobrym układzie, tak? O współpracy, która w zasadzie dobrze funkcjonuje, może dobrze funkcjonować, ale jest u Was konieczność podjęcia jakiegoś, jakiegoś wyboru. Musicie się na coś zdecydować. Nie wiem na co, będzie to różnie u Was, bo może być sytuacji milion przeróżnych. Także nie będę tutaj próbować nawet czegoś określać, bo naprawdę w czytaniu ogólnym jest ciężko. Natomiast pokazują się tutaj dla Was, pokazują się jak gdyby możliwości, które możecie wy-, po-, pomiędzy którymi możecie wybierać, tak? Może być dobra współpraca, która się przed Wami właśnie yy, jawi, która z, yy, dla Was jest yy, no, otwarta, tak? Otwarta możliwość, yy, ale tutaj jakieś decyzje w związku z tym będą musiały być podejmowane. Będziecie może się wahać, będziecie zastanawiać się, yy, jaką drogę rzeczywiście obrać. Tutaj mamy pakt, porozumienie, więc tak jak mówię, to może wszystkiego dotyczyć. Czy wracacie z jakiegoś czasu, gdzie byliście nieaktywni, czy to urlop, czy po prostu przerwa rzeczywiście, czy brak pracy, wchodzicie w jakąś po dłuższym, po dłuższej przerwie w jakąś tutaj działalność, tak? Może być tak, że wchodzicie w jakiś, w jakiś projekt z kimś razem, jako spółka, tak? Też to tutaj możemy widzieć, ale są jakieś decyzje dla Was, są jakieś dwie drogi, które macie i które musicie się zdecydować na jedną z nich, ale jest tutaj jak gdyby jeszcze przed Wami w tym tygodniu będzie Wam może trudno jak gdyby tą decyzję podjąć, czy nie będziecie określeni do końca, nie będziecie zdecydowani. Um, hmm. Tak to się wygląda, tak to się, tak to się wygląda. <laughs> Tak to się pokazuje. Niemniej jednak mam wrażenie, tydzień stoi pod znakiem zmian u Was, tak? Pod znakiem dużych zmian. I to właśnie jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. Nawet jeżeli jesteście w stałym takim, macie stały stosunek pracy, to znaczy jesteście tutaj, była tylko jakaś przerwa, jesteście cały czas czynni zawodowo, to chciałam powiedzieć. Ale była jakaś przerwa dla zregenerowania się, tak? To też tutaj jest dla Was, macie, jeżeli pracujecie z kimś, współpracujecie, to jest to, jest to dobry, pokazane jako dobra współpraca, jako dobry czas, jako taki, taka właściwa kooperacja, powiedzmy, tak? Współ, współgranie. No i ta decyzja przed Wami, jakieś decyzje stoją przed Wami. Być może decyzje, które mogą def-, definitywnie zmienić Waszą przyszłość, może tak być, bo koło fortuny pokazuje się w momencie, kiedy jakieś zmiany rzeczywiście, e, jakiś cykl nowy się początkuje, czy zmienia się sytuacja, powiedzmy. Jeżeli był jakiś impas, e, koło fortuny e, obraca się i wchodzimy jak gdyby na ten wyższy, lepszy poziom, tak? Także odwraca się dla nas, dla nas na korzyść, zwłaszcza że pod spodem mamy jakieś obciążenia, więc to, co przysparzało trudności, to, co było ciężarem, może obrócić się w tym czasie na korzyść, tak? Decyzje będziecie podejmować w związku z tym. I tak samo może być w związku z relacją.
Dla niektórych może być tak, kochani, w relacjach, które są, może być rzeczywiście kwestia y, tego, że być może dostajecie, jak gdyby, czy czujecie, że jest za mało tutaj uczuć w, w tym waszym y, związku, tak? Y, ale mówię, no siła, siła, karta siły pokazuje mimo wszystko taką y, stabilność waszą tutaj. Także może być tak, że wy czujecie, wy dajecie dużo z siebie, czujecie, y, czujecie się stabilnie, ale może być tak, że dostajecie mniej, tak, niż, niż dajecie z od siebie. I tutaj jak gdyby mogą zacząć nachodzić was myśli, y, które będą was z tej równowagi wytrącać. Tak? Bo tu są, tu jest jakiegoś, no, w pewnym stopniu zamartwianie się, można tak to określić. Może być tak, oczywiście, że wy będziecie się zastanawiać, co, co jest przyczyną tego, co jest, co powoduje, że tak mało dostajecie, co się za tym kryje. I tutaj mamy w dziewiątce mieczy wszelkie negatywne scenariusze, które sobie możemy jak gdyby malować, włącznie, nie wiem, z no to te, te najgorsze rzeczy, zakładanie najgorszych rzeczy, tak, które powodują, że czasami nawet no, odchodzi sen. Także tak to tutaj, tak to tutaj wygląda. Dla osób, które są w fazie początkowej relacji, też może być z waszej strony jak gdyby rozmyślanie na temat tego, czy to jest, czy to się rozwinie, tak? Czy ta relacja się dalej rozwinie. Co z tego dalej będzie, tak? Z tej jednej monety, którą macie w ręku, czy to będzie coś, co rokuje na przyszłość, tak? Czy jest to coś, co rokuje na przyszłość, ta relacja. Ok, zobaczymy, jaka jest karta rada dla Was. Osiem mieczy. Czyli co mówi Tarot, co radzi? Nie pozwól, żeby twoje myśli cię ograniczały. Tak? Nie daj się yy, jak gdyby zamknąć w tym kręgu negatywnych myśli. Nie daj, żeby te myśli cię osaczyły. Nie pozwól, żeby te myśli cię osaczyły i nie pozwoliły ci działać. Yy, Negatywne myśli mają to do siebie, że paraliżują nas i yy, mogą powodować, że podejmujemy złe decyzje.
Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, wahacie się, ale może to nie jest złe, żeby się wstrzymać z decyzją. Istotne natomiast, żeby nie zakładać negatywnych zdarzeń, żeby nie doszukiwać się tego, tego, co może się złego wydarzyć, co może się złego zadziać, tak? Tak samo tutaj, nie szukamy na siłę jakichś, e, jakichś negatywów w, cały, w całym tym, w, w całej tej sytuacji, która ma miejsce. Jeżeli relacja się rozwija, pozwólcie się jej rozwijać, tak? Nie myślcie negatywnie, patrzcie, bądźcie w tej swojej sile, czujcie to, że macie wy możliwość decydowania o tym, jak ta relacja się będzie rozwijała i decydujecie wy poprzez wkład swój, poprzez y, odpowiednią, y, jak gdyby odpowiednie wykorzystanie tej swojej siły i, i energii, tak? Bo, wo, bo wy macie na to wpływ. Oczywiście, jeżeli z drugiej strony nie idzie, nie przychodzi nic, tak, do was, no to jest to jak gdyby pewnego rodzaju wskazaniem na to, że rzeczywiście może się to nie rozwijać we właściwym kierunku. Ale nie, nie doszukujcie się, tak? Mam tutaj taką po prostu informację, nie doszukujcie się czegoś, czego być może nie ma. Jeżeli jest jakaś niejasna sytuacja, po prostu próbujcie rozmawiać, próbujcie y, tą energię wykorzystać tak, żeby sytuacje były jasne, żeby sytuacje były klarowne, żebyście wiedzieli, na czym stoicie. Ok? To się być może w zasadzie bardziej y, tyczy związków stałych, gdzie wydaje Wam się, że partner może daje Wam trochę mało, że macie za mało tych uczuć, tej, y, okazywanych tych y, emocji. Może po prostu tak jest, że każdy jest pochłonięty swoimi sprawami, swoimi problemami i swoimi y, tematami i jak gdyby zaczynacie się od, od, od siebie oddalać. I tu jest y, właśnie może dobry moment na to, żeby zamiast wymyślać tutaj, nie wiem, jakieś y, przyczyny, dlaczego tak się dzieje, może po prostu otwarcie po tym, o tym próbować rozmawiać i podejmować temat i próbować y, jak gdyby zmieniać sytuację na pozytywną, czy w tym właściwym kierunku, jeżeli się zaczyna. Bo czasami jest tak, jeżeli się nic nie robi, długo się nic nie robi, to w, w którymś momencie y, jest ta odległość pomiędzy dwiema osobami tak duża, ten dystans, że trudno jest znaleźć do siebie z powrotem potem drogę, tak? Więc tutaj nie, no mówię, nie, nie, nie ograniczać się, po prostu nie pozwalać się ograniczać swoim myślom, tylko wykorzystać je w taki sposób, żeby one Wam w sytuacji bardziej pomogły niż, niż szkodziły.
Okej, to tyle. Czytanie krótkie, bo jest to krótki czas. Jeżeli tak się będzie tutaj u Was działo, próbujcie rozwiązywać na bieżąco, na gorąco. I nie zamartwiajcie się, tylko bądźcie aktywni, wykorzystajcie swoją siłę, tak? Wykorzystajcie swoją moc. Okej, kochani, to tyle. Wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę. Udanego tygodnia i udanego dnia Świętego Walentego. Pa, pa.